Jak sami przed chwilą widzieliście, w niedzielę pojawiłem się na Mistrzostwach Polski Par Klubowych w Poznaniu. Przy okazji tego turnieju postanowiłem zrobić coś nowego w naszym środowisku. Pewnie wielu z Was kojarzy serię Stadionowe Rewolucje na kanale Weszło TV. Wpadłem na pomysł, żeby na wzór tego zrobić żużlowe rewolucje i sprawdzać jedzenie na żużlowych stadionach. Podczas Mistrzostw Polski Par Klubowych z ciepłych posiłków dostępna była kiełbasa w bułce oraz hot dog. Do picia można było zamówić kawę lub herbatę. Jeśli chodzi o kiełbasę w bułce, to kosztowała 15 zł. Sama kiełbasa była duża i bardzo dobra. Można powiedzieć, że wręcz idealna. Bułka z kolei w niektórych miejscach była delikatnie niedopieczona. Biorąc pod uwagę całość, to naprawdę było to solidne przygotowanie i dało się tym najeść. Przejdźmy do hot doga, który kosztował 11 zł. Tutaj mamy podobną sytuację z bułką, a parówka jak parówka. Spełniała oczekiwania. Jedzenie na stadionie w Poznaniu jak najbardziej oceniam pozytywnie. Jednym z minusów były tylko dwa punkty gastronomiczne. Na Mistrzostwach Polski Par Klubowych pojawiło się trochę kibiców i w kolejce podczas zawodów trzeba było poczekać dłuższą chwilę. Mimo wszystko myślę, że z taką sytuacją spotykamy się na wielu stadionach w Polsce. Dajcie znać, czy podobał Wam się taki materiał i napiszcie, który z obiektów ma być następny.